Jak nazywa się stolica Australii? Sydney, Melbourne, Canberra czy Perth? A ile miesięcy ma rok przestępny? Jaki jest najzimniejszy kontynent na Ziemi? Ameryka Północna, Antarktyda, Europa, Azja. Jak nazywa się największa wyspa na świecie? Madagaskar, Borneo, Grenlandia, Nowa Zelandia. Kto namalował Mona Lisę? Vincent van Gogh, Pablo Picasso, Leonardo da Vinci, Rembrandt. Ile wynosi pierwiastek kwadratowy z 144? 10, 12, 14, 16. Która planeta jest największa w Układzie Słonecznym? Saturn, Wenus, Jowisz, Mars. W jakim języku napisana jest Biblia? Łacina, greka, hebrajski, aramejski. Jakie państwo ma największą liczbę sąsiadów? Chiny, Rosja, Niemcy, Brazylia. Który pierwiastek chemiczny jest najlżejszy? Wodór, tlen, hel, lit.